Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj pokażę Wam ciekawe rozwiązanie. Jak dobrze wiemy, na starych płytach nie mamy A G P, nie mamy P C I Express. Jedynie co możemy zrobić, to dokupić w dzisiejszych czasach dość drogie karty graficzne. W tym przypadku jest to T N T dwa, która się super sprawdza. I wiadomo, wszystko pasuje. Ale jakbyśmy chcieli na przykład podłączyć kartę na P C I Express do płyty z P C I, no to wiadomo, jest problem, bo złącze nie pasuje, jest za długie. Ale znalazłem ostatnio ciekawe rozwiązanie. Taką przejściówkę wpinamy do P C I i wtedy możemy montować karty na P C I Express. Tak to wygląda. Oczywiście jest mały problem, bo nie każda płyta obsłuży tą przejściówkę i nie każde karty zadziałają. Nie zadziałają karty, które nie mają dodatkowego zasilania. Miałem jedną kartę, testowałem bez tego zasilania tej przejściówce, w ogóle nie dawało obrazu. Po prostu za małe było napięcie, żeby ta karta odpaliła. Dobra, potestujemy sobie dzisiaj na Pentium Pro dwieście. Ok. Podłączymy zasilanie. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Oczywiście jest problem, bo karta wystaje za wysoko i nie można jej przykręcić. Ale karty o niskim profilu pasują. Chociaż nie sprawdzałem, tak słyszałem, że pasują, bo nie mam takiej karty. Ale zaraz Wam pokażę, jak to działa. Czy w ogóle nam się wyświetli coś na ekranie. Odpalamy. Ok, mam obraz, a więc GeForce osiem sześćset G T. Potestujemy sobie w dosie, jak to wyjdzie. Dobra.
Mamy, a więc standardowo DOSBęcha. I teraz tak, dlaczego w dosie? Dlatego w dosie, że jest problem, żeby znaleźć sterowniki do GeForce'a osiem sześćset G T pod Windows dziewięć osiem. Pod X P K nie było problemu, tylko że ten komputer jest za słaby, żeby zainstalować tam system Windows X P. Dlatego sprawdźmy tylko w dosie, jak to chodzi. Na początek System Information. Tutaj nam pokazuje tylko procesor, a więc Pentium dwieście Pro widzi jako dwieście dwadzieścia pięć megaherców. Wynik procesora to jest czterysta dziewięćdziesiąt osiem przecinek dziewięć punkta. Sprawdźmy może SpeedSys. I tutaj głównie ciekawi nas karta, jak ją wykrywa. I wykrywa ją, że jest to Nvidia, ale ma tylko czternaście megabajtów o przepustowości dwadzieścia dwa tysiące sto siedemdziesiąt osiem kilobajtów na sekundę. A wynik procesora to jest dwieście jedenaście przecinek trzydzieści punkta. Dobra, przejdźmy do testów. A więc na początku P C Player Benchmark w rozdzielczości trzysta dwadzieścia na dwieście. A więc karta działa, nie zawiesza się i pod dosem jest ok. A wynik to sześćdziesiąt dwa przecinek jeden F P S na tym GeForce osiem sześćset G T z przejściówką P C I na P C I Express. Sprawdźmy teraz może wyższej rozdzielczości. A więc P C Player Benchmark sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. No i tutaj jakieś takie delikatne glitche się zaczynają robić u góry i na dole ekranu. No i nie chodzi to za płynnie. Dobra, mamy wynik, a więc dwanaście przecinek dziewięć F P S, a więc dość słabiutko. Sprawdźmy teraz może Dooma w max detalach. Karty na I S A tutaj zwalniały bardzo. Jak na razie wydaje się, że idzie ok.
A więc przejściówka jako tako działa. Dobra, mamy wynik. A więc niecałe czterdzieści F P S ów, trzydzieści dziewięć przecinek osiemdziesiąt sześć. A więc jednak ta przejściówka spowalnia tą kartę dość dużo. Na innych kartach na P C I było dużo więcej klatek. Ale sprawdźmy jeszcze Quake'a w najniższej rozdzielczości. Dobra, mamy wynik, a więc czterdzieści jeden, czterdzieści siedem przecinek jeden F P S, a więc całkiem nieźle. I jeszcze teraz sprawdzimy sobie w rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Ten sam test. No i tutaj niestety już chodzi słabo. Na Matrox Millennium dwójeczce na P C I było coś około dwudziestu F P S ów na tym Pentium Pro dwieście, jak się nie mylę. Zobaczymy, ile tutaj będzie, ale widzę, że jest wolno. Na pewno nie będzie dwudziestu klatek.
No troszkę to trwa. Zaraz będzie wynik. A więc jest bardzo słabiutko, bo jest tylko sześć przecinek dziewięć F P S, a niecałe siedem klatek. Sprawdźmy może jeszcze, jak chodzi Duke. Ale nie, zmienimy rozdzielczość na osiemset na sześćset, tak ostatnio testowałem. Dobra, damy setup i odpalamy. No i za płynnie to nie chodzi niestety. Ta przejściówka, podejrzewam, spowalnia dość dużo tą kartę. Jak w rozdzielczościach niższych jak trzysta dwadzieścia na dwieście było ok, no to na wyższych rozdzielczościach już jest gorzej, to co było widać w Quake'u. I Duke za płynnie nie chodzi niestety. No ale przy mniejszej rozdzielczości dałoby się grać. Zobaczymy przy obrocie. No i jest nie jest za ciekawie, skacze ekran.
Dobra, tak to się prezentuje. Podsumowując, nie wiem, czy jest sens kupować takie przejściówki, czy szukać takiej przejściówki do retro peceta. Bo po pierwsze problem jest taki, że nie każda karta działa. Po drugie, przejściówka nie działa na każdej płycie głównej. No i problem jest jeszcze z przymocowaniem karty, bo niestety, niestety odstaje wyżej. Tak jak mówiłem, karty na niskim profilu mają pasować, ale nie mam takiej karty, a więc nie sprawdzę. A więc według mnie instalowanie takiej przejściówki z mocną kartą, bo teoretycznie moglibyśmy połączyć nawet na mocnym zasilaczu R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, ale to nie ma sensu, bo i tak na starych systemach jak Windows dziewięć pięć, dziewięć osiem nie znajdziemy sterowników do tak nowoczesnych kart graficznych. Jedynie co by można było zrobić, jak ktoś ma na przykład Pentium cztery trzy gigaherce i ma płytę główną zintegrowaną grafiką, a więc nie ma A G P, no to wtedy jeszcze można było dać taką przejściówkę, na przykład do tego jakiegoś R T X-a pięćset pięćdziesiąt Ti i pod Windowsem X P zainstalować sterowniki. Tak by jeszcze można było spróbować zrobić. Niestety testów Windows dziewięćdziesiąt osiem nie zrobię na tej przejściówce, bo nie umiem znaleźć sterowników. Nie ma dostępnych sterowników do tej karty GeForce osiem tysięcy sześćset G T. Znalazłem sterowniki beta, ale wyskakuje błąd ochrony systemu Windows i komputer się wiesza. Także dajcie znać, co myślicie na temat takich przejściówek. To by było na tyle. Na razie, cześć.